Witam Was. Dzisiaj zadaję sobie kontrowersyjne pytanie. Wiecie już doskonale, którzy mieszkają w moim regionie, że w Radoszynie są dwa kościoły. Pierwszy z nich to katolicki kościół z końcówki XV wieku. Drugi jest to ewangelicki, niczym już nieczynny kościół, który już jest w ruinie. Na zdjęciu widzicie, jak niszczeje. Ale zadaję sobie pytanie, jak mogło wyglądać wnętrze takiego kościoła przed wojną? Jest to dosyć kontrowersyjne i też dziwne. Czyli teraz widzicie zdjęcie kościoła obecnie, jak wygląda wnętrze. No jest to w dosyć opłakalnym stanie. No, gdyby on był otwarty, to może by to nowy kościół katolicki. Kto wie. No, troszkę smutno, żałuję tego kościoła. Taki piękny, mógł wyglądać. Co ciekawe, jedyne, co się zachowało po tym kościele, to ołtarz, który obecnie stoi w kościele w Skąpem. Oczywiście dziękuję wam za oglądanie. Taki troszkę kontrowersyjny filmik, ale warto wiedzieć. To widzicie zdjęcie kościoła przed wojną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i jak zwykle, no. Pa, pa. Cześć.